Zaczynamy? Ja pierwsza. Ojej, czekolada! Super! Ale co się z nią stało? Jak mam ją zjeść? Jest całkowicie roztopiona. Nie zazdroszczę ci. Muszę pilnie coś wymyślić i mam pomysł. Wiem, jak zjeść moją czekoladę. Potrzebuję lodu i nożyczek. Najpierw troszkę spróbuję. Pyszna. Jeśli wyleję płynną czekoladę na lód, zastygnie i będę mogła ją bezpiecznie zjeść. Fajnie jest malować czekoladą. Ekstra mi wyszło, co? Już mi ślinka cieknie. Spróbuję. Pyszka. Co tak patrzysz? Zjadaj swoje danie. Zamrożona czekolada? Poważnie? Jest cała w lodzie. Tak lepiej. Zobaczmy. Wygląda i pachnie smacznie. Ale jest jak kamień. Jak mam ją zjeść, skoro nie mogę jej nawet ugryźć? No dalej! Złam się szybko! Dobra, spróbuję polizać ją jak rożek lodów. Będziesz ją jadła tak całą wieczność. Dobrze, że mam roztopioną tabliczkę czekolady. Mogę zrobić z niej dowolny kształt, a potem go zjeść. Mogę być pierwsza? Nie, bo ja. No dobra. Zamrożony gofr? Oczywiście, że lubię gofry, ale nie mrożone. Jest twardy, jak skała. Ty co masz? Sprawdźmy. O tak, co za szczęście. Mam gotowego aromatycznego gofra. Pyszności, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ojej, jest za gorący. Moja ręka jak piecze. Marii, trzymaj mojego gofra. O, już lepiej, dzięki. Ale jak mam zjeść gofra, skoro jest taki gorący? Mam pomysł. Dzięki temu się nie pobrudzę. Jeśli zjem go widelcem i nożem, to będę miała czyste ręce. Spróbuję. Na wszelki wypadek jeszcze podmucham. Pyszności! Co ty robisz? Głupi gofr, no dalej połam się. Hurra! Może w kawałkach uda mi się go zjeść. Nadal jest twardy. Nie da rady go ugryźć. Dobra, w ogóle nie będę tego jadła.
Okay.
Nie smuć się mi, daj spokój. Przestań. Zobacz, mojego gofra starczy i dla ciebie. Częstuj się. Razem? Dawaj. Wow, gorąca czekolada z marshmallow. Uwielbiam to. Ale któraś z nas ma zimną porcję. Sprawdźmy to. Dlaczego nie mogę wbić słomki?
To znaczy, że ja mam gorącą czekoladę. To niesprawiedliwe. Moja jest tak zimna, że nawet się nie leje. Jak mam to wypić? No dobra, będę lizać. Jakie dobre! Smakuje jak lody. A ja miałam farta, dostałam miękkie i słodkie pianki.
Yummy.
A czekolada? Auć, jest bardzo gorąca. Nie mogę wziąć kubka. Co robić?
Bingo!
Wiem, mogę pić w rękawiczkach. Wtedy moje ręce nic nie poczują. Wspaniale. Pyszności. A ty liż sobie lody. Dlaczego ty jesteś pierwsza? Może razem, co? 3, 2, 1. Makaron, super. Ale ekstra. Czekaj, czy on jest zamrożony? Nie mogę nawet wyjąć pałeczek. Kurczę, dałam radę, ale wcale to nie wygląda lepiej. Masz pecha. A ja zjem pyszną przekąskę. Władam pałeczkami jak ninja. Więc spróbujmy. O tak. Ojej! Moje usta płoną. Uważaj, nie mogę się kontrolować. Wiem, jak roztopić mój makaron. Pomóż mi trochę, Mia. O tak, teraz ja też mogę zjeść moje danie. Uff, jest o wiele lepiej. Ten makaron jest zbyt ostry. Dzięki za pomoc. Teraz ja coś zjem. Jakie pyszne. Oj, chyba zupełnie zapomniałam o manierach, przepraszam. Ej, bitwa na palce pokaże, kto będzie pierwszy. Nie pokonasz mnie. Jeszcze zobaczymy. O tak, wygrałam. Pogódź się z tym. Co to, roztopiony lizak? Jak mam to zjeść?
Okay.
No dobra. A ty co masz? Ojej, a ja mam całego lizaka. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Ojej, przykleił mi się do języka. To bolało.
Bingo!
Ale wiem, jak ponabijać się z Mii. Gdzie są moje rekwizyty? Wspaniale. Mija, pomóż mi, lizak jest tak zimny, że przymarzł mi do języka. Co robić? Dalej, dalej, trzymaj się chwileczkę. Udało mi się. Twój język jest wolny. Co? Wyrwałam ci język.
What?
Głupi żart. Lepiej zajmę się moim przysmakiem.
Bingo!
Mam pomysł. Nadmucham bąbelki z tego karmelu.
To jest świetne. Jestem w tym naprawdę dobra. Bąbelki są nierealnie pyszne. Mogę? Miałaś wystarczająco dużo zabawy, spadaj. Niech zdecyduje los, okej? Nożyce wygrałam. Ej, ja pierwsza. Ciekawe, co tam jest. Nuggetsy, mniam. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie gorące! O, już lepiej. Jakie pyszne. Co za uczta. Zajmij się teraz swoim daniem. No w porządku. Mrożone nuggetsy, jak ja je zjem? Nie mogę nawet otworzyć opakowania. Pomogę ci. Patrz. Proszę, trzymaj. Wielkie dzięki, mogłaś tego nie otwierać. Dobra, spróbuję. Aj, są jak skała. Ale można je przecież rozgrzać. Mam tu akurat prostownicę do włosów. Spróbuję jej użyć. Ciekawe, jak długo jeszcze trzeba czekać. Co za zapach? Gotowe! Chyba zadziałało. Nuggetsy są usmażone.
Mmm, yummy.
Pyszności! Jestem geniuszem. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. O, patrz! Zaraz się dowiem, co mam. Pizzę! Ej, to było niesprawiedliwe. Nie mogłam wytrzymać. Uwielbiam pizzę. Jak pysznie wygląda. Rewelacja. Teraz twoja kolej. Dobra, nie jestem pewna, czy też dostałam coś smacznego.
Yummy.
Pizza. Ale mrożona. Tak jak myślałam. Dobra, spróbuję.
P.U.
Aj! Moje zęby! I co mam z nią zrobić? Jak ją zjeść? Nie mogę nawet oderwać kawałka. Chyba mam pomysł. Pozwól, że ci troszkę pomogę. Proszę bardzo. Gryź i żuj. Myślę, że zadziałało. Super, dzięki. Oj, chyba przesadziłam.
Oh my God.
O nie! Mój ząb! Co ja mam teraz zrobić, głupia pizza z kamienia? Wiem, co cię pocieszy. Cieplutka pizza, częstuj się. Tylko uważaj tym razem. Hej, to nie czas na zabawę. Pora dowiedzieć się, co będziecie gotować w pierwszym challenge'u. Burger? Super! Wszyscy gotowi na nasze wyzwanie? No to na co czekamy?
Oh.
Do dzieła! Babcia zaczyna od bułek do burgera. Tak, opiekane bułeczki smakują o wiele lepiej. Teraz potrzebujemy mięsa mielonego. Babcia robi z niego kulki i kładzie je na patelni. Dociska je porządnie łopatką. Kotlet gotowy. Teraz plasterek pysznego sera. No i oczywiście co to za burger bez pomidora. Jeszcze tylko cebula i bułka na wierzchu.
Wow, babcia tak szybko się uwinęła. Dobra robota, babciu. Teraz kolej na siostrę. Wygląda na to, że zwykłe bułki się nie nadają. Pączek? Jaki apetyczny. Siostra kroi pączka na dwie połówki. Teraz czekoladki. Jakie słodkie. Ale siostra ma coś jeszcze. Kwaśny żel? Jest taki dobry, ale taki kwaśny. A teraz czas na troszkę marshmallow. Dorzucimy też kilka żelków. I oczywiście syropu owocowego. Bo czemu nie? Teraz kładziemy z wierzchu drugą połowę pączka i gotowe. Wygląda pięknie. Babci chyba się spodobała praca wnuczki. Ale Wednesday nie da się tak łatwo zaskoczyć. Zaczynamy jak zwykle od bułek, oczywiście czarnych. Smażymy kotleta. Wow, co Wednesday robi z tym kawałkiem sera? Ojej, jak fajnie teraz wygląda. Kawałek ogórka. Co za odlot. Burger ma teraz usta z językiem. Ale czegoś tu chyba jeszcze brakuje. Dobrze, że Wednesday ma zawsze obok siebie pomocną rączkę, na którą zawsze może liczyć. Żelkowe oczy? Wygląda na to, że właśnie tego potrzebuje Wednesday. Ej, ostrożnie, babciu! Rączka jest całkiem nieszkodliwa. Okej, teraz dodamy oczy do burgera. Wow! Tylko spójrzcie na tego potwora. Jest taki przerażający, ale wciąż taki apetyczny. Ciekawe, który burger będzie najsmaczniejszy. Margot? Ojej, umieram z głodu. Ten wygląda tak nietypowo. Spróbuję. Jest pyszny. Co mamy dalej? Bierzemy pierwszy kęs. Ojej, czy to cebula? To obrzydliwe. Ten burger nie jest tym, co chciałam. Przykro mi, babciu. A co my tu mamy? To moje ulubione słodycze. Będę zagryzać żelki pączkiem? Podoba mi się to. Czas wybrać zwycięzcę. I jest nim ten burger. To nasz zwycięzca. Gratulacje, Wednesday. Czy mi się wydaje, czy to uśmiech? Wednesday się uśmiecha. A to dopiero. Ups, chyba ktoś tu się zawstydził. Wygląda na to, że siostra i Rączka znaleźli wspólny język. Nadszedł czas, aby Rączka wróciła do domu, bo nasi bohaterowie muszą przygotować nowe danie. Gorącą czekoladę. Kto nie kocha tego pysznego napoju? Mam nadzieję, że wszyscy są gotowi. Zaczynamy. Babcia znowu gotuje jako pierwsza. Wlewa mleko do garnka. Teraz kakao w proszku i wszyściutko miesza. O tak, tabliczka czekolady sprawi, że smak będzie jeszcze bogatszy.
Jakie to miłe. Babcia nalewa gorącą czekoladę do swojego ulubionego kubka. Dobra robota, babciu. Taka czekolada rozgrzeje każdego. Teraz kolej na siostrę. Ej, uważaj, bo w ten sposób zjesz całą czekoladę. Babcia ma rację. Trzeba dodać tylko troszkę cukru. Ojej, ale co ona kombinuje? Tylko spójrzcie na tego łakomczucha. Babcia nie pochwala takiej ilości słodkiego. Dobrze, czas dodać mleko. Ostrożnie! Ups, siostra powinna być bardziej uważna. Ma coraz mniej składników. Teraz troszkę barwnika. Ojej, spójrzcie, jakie to piękne. Ten krem jest taki kolorowy. Teraz troszkę słodkiej posypki. No co za podanie! Siostra się postarała. Ale to nie wszystko. Ostatnim akcentem jest bita śmietana i pianki marshmallow. Tylko spójrzcie na tę słodycz. Siostra wykonała świetną robotę. Brawo! Ciekawe, czy Margot się spodoba. 10 punktów na 10. Teraz twoja kolej, Wednesday. Najwidoczniej potrzebuje odpowiedniego kubka. Rączka, pomóż mi. Babciu, lepiej oszczędzaj nerwy. Wednesday wlewa czekoladę do swojego kubeczka. Nadchodzi bita śmietana. Syrop owocowy? Świetnie. A teraz żelki Haribo. O tak, spójrzcie na ten wyjątkowy sposób podania. Gorąca czekolada jest gotowa. Wow, od czego zacząć? Oszaleć można! To jest takie pyszne. Uwielbiam to. Brawo, siostrzyczko. Co to jest? Czekolada od babci. Też pyszniutka. Ojej, a co to takiego? Wygląda dziwnie, ale spróbuję. Nie jest złe. Ale zwycięzcą zostaje... Siostro, ta runda należy do ciebie. Gratulujemy. Wygląda na to, że nasi bohaterowie są gotowi na kolejne wyzwanie. Co czeka ich tym razem? Wow, to frytki! Istnieje wiele sposobów przygotowania i podawania tego dania. Sprawdźmy, który z nich wybiorą nasi bohaterowie.
Okay.
Oczywiście najpierw trzeba obrać ziemniaki. Ojej, co tam się dzieje? Siostra wybrała bardzo nietypowy sposób obierania. Babcia nie jest zadowolona. Ale jak może być zła na swoją ukochaną wnuczkę? Ty mój pulpeciku! Pomoże jej nawet zdjąć ziemniaki ze szpikulca. Właśnie tak.
Siostra kroi ziemniaki specjalnym nożem. Tylko spójrzcie na tę piękną falbankę. Czas dodać troszkę koloru. Wow, jakie żywe odcienie. Teraz wlewamy olej i wrzucamy nasze ziemniaki na patelnię. Wspaniale. Zawsze trzeba być bardzo uważnym z gorącym olejem. Ostrożniej! No i pięknie układamy nasze kolorowe fryteczki na talerzu. Można podawać. Babci jak zwykle wszystko się podoba, ale sama woli bardziej klasyczną wersję dania. I czasami klasyczna wersja jest najlepsza, prawda? O tak, frytki i ketchup, ten znajomy smak z dzieciństwa. Co może być lepszego? Wspaniała robota, babciu. Brawo ja! Czym tym razem zaskoczy nas Wednesday? Jej frytki już się upiekły. Wygląda na to, że czeka nas niespodzianka. Co to jest? O nie, chyba Wednesday pomyliła kierunek. Babciu, lepiej zakryj oczy. To nie dla osób o słabym sercu. Dobra, na czym to skończyliśmy? A tak, frytki. Wednesday farbuje je na czarno. Wow, jak pięknie. Zostało tylko dodać keczupu. I danie gotowe. Siostrze bardzo spodobała się wersja Wednesday. Zobaczmy, czy Margot też ją doceni. No, co my tu mamy? Czy te frytki są trochę przypalone? Nie, smakują całkiem nieźle. A z keczupem? Są świetne. Nie wytrzymam, zjem wszyściutko. Pyszności. A teraz następny zawodnik. Wygląda apetycznie. Nieźle, ale tak będzie jeszcze smaczniej. Żegnajcie fryteczki. Niam, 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 niam. Ekstra. Chyba się przejadłam, ale jest jeszcze trzecie danie. Jakie piękne frytki. Spróbuję.
Awesome!
Są przepyszne. Bardzo dobre. Ostatni kawałeczek. Oj! Nie martwcie się, nic mi nie jest. Dobra, czy wszyscy są gotowi na kolejny challenge? Zobaczmy. Pancake'i! Co za pyszności! Mam nadzieję, że nasi bohaterowie wiedzą, jak zrobić to wspaniałe danie. Jest tak wiele przepisów. Zaczynamy! Babcia zawsze gotuje jako pierwsza. Delikatnie wlewa ciasto naleśnikowe na patelnię. Właśnie w ten sposób. Widzicie? Można już odwrócić. Ojej, ten pancake jest idealny. To właśnie są lata doświadczenia.
Wednesday, co z tobą? Ojej, chyba będziemy potrzebować pomocy rączki. Czarny barwnik? Oczywiście, że tak. To przecież Wednesday. Spójrzcie na ten kolor. Ojej, wygląda na to, że ją troszkę poniosło. Dobra, wracamy do naszych pancake'ów. Ojej, jak pięknie. Czarne jedzenie zawsze wygląda tak elegancko. A jaki jest twój ulubiony kolor? Daj znać w komentarzach, a może w następnym filmiku zrobimy danie w twoim ulubionym kolorze. Co ty na to? W międzyczasie siostra robi coś ciekawego. Wow, to już nie jest pancake, to jakaś forma sztuki.
Yes!
Ojej, ten kolor w ogóle nie chce się wycisnąć. No dalej! Auć! To był strzał prosto w oko. Mam nadzieję, że siostrze nic nie jest. Przecież chodzi o to, żeby się nie poddawać bez względu na wszystko, prawda? No to kontynuujemy. Ojej, tylko spójrzcie, jaki śliczny jednorożec. To właśnie takie chwile sprawiają, że babcia jest taka dumna ze swojej wnuczki. A co tam szykuje babcia? Wygląda na to, że czeka nas stary dobry przepis. Pankejki z masłem i syropem klonowym. Już na sam widok cieknie ślinka. Myślę, że pankejki Wednesday też się upiekły. Wyglądają dosyć ciekawie. Wednesday wykłada je na talerz. A teraz dodaje swojego ulubionego owocowego syropu. Nie żałuję go. Wow, czy to pająki? Spokojnie, babciu. Te pajączki są zrobione z czekolady. Cóż, Margo, czas spróbować dań naszych bohaterów. Co to? Wygląda przerażająco. Dobra, spróbuję. Nieźle. A co mamy dalej? Ojej, jakie apetyczne! I takie pyszne! Świetnie! O tak, a co to takiego? Jednorożec? Jaki uroczy i jaki pyszny! Dobra, chyba wybrałam zwycięzcę. I wygrywa? Siostrzyczka! Zasłużyłaś na wygraną, brawo! Cudowny dzień, Wednesday. Wstać. Kim jesteś? I po co tu przyszłaś? Jestem lekarzem. To jest planowe badanie więźnia. Co masz w walizce?
Okay.
Spójrz. Może też potrzebujesz leczenia? Nie, dziękuję.
Okay.
Okej, już widzę chorego. Czy on jest chory? Proszę mnie nie rozśmieszać. No proszę spojrzeć, zdrów jak ryba. Alex, jesteś chory. Ja? A, tak. Jaki ja jestem chory, serce mnie boli, brzuch mnie boli. Co się ze mną dzieje? No rzeczywiście potrzebuję pomocy. Proszę wchodzić. Dziękuję.
Cześć! No wreszcie, masz go? Tak, znalazłam twojego kumpla. Żeby go tu przynieść, użyłam podwójnego dna. Trzymaj. Oto on. Fajnie, tylko że to nie jest mój kumpel. A psik! Zabieraj go, mam alergię na koty. No przestań! Zaczęło się, dostałem też wysypki. A psik! A, chyba kotek znalazł sobie nowego przyjaciela. No muszę złapać tego łobuza. Okej, no co my tam jeszcze mamy? Ile jeszcze tam raportów mi zostało? Co tam się dzieje? Coś się rusza. Znaczy, że ktoś tu jest. To nie to, co myślisz! Rudzielcu, nie uciekaj więcej tak daleko. Przepraszam, zaszło nieporozumienie. No to ja wracam do domu. Ach, ci lekarze. Znajdę tę kociarę. Stać! Cześć, jestem tu, żeby posprzątać. Muszę cię obejrzeć. Wszystko wydaje się w porządku, ale coś na pewno jest nie tak. Jestem pewna. Pokaż mi, co masz w wiadrze. W wiadrze? O czym ty mówisz? A zresztą proszę zobaczyć, jak tu jest brudno. Proszę mnie przepuścić. Tylko ostrożnie, myślisz, że to wszystko? Jeszcze nie skończyłam cię obserwować. Alex, hej, spójrz szybko, chyba znalazłam twojego pupila. Tym razem musiałam go przemycić w wiadrze. Czy ten słodziak jest twój? Trzymaj. Co? To rybka! Oczywiście, że nie jest moja. Co? Nie krzycz tak. O nie, wszystko rozlałam. Musimy coś szybko zrobić. Rybki, no przykro mi, ale nie mam innego wyboru. Gotowe. Co tu się dzieje? Słyszałam jakieś krzyki. Alex, co z tobą? Przepraszam, muszę skorzystać z toalety. Oj, kurczę, trzeba było od razu powiedzieć, idziemy stąd. Uff, udało się. Ojej, ryby mają tu całkiem wygodnie. No kiedy ona znajdzie mojego pieska? Bardzo mi go brakuje.
Nie wpuszczę tu nikogo więcej, a ja załatwię wszystkich. Ups. Witam, mam tu remont do zrobienia. Zobacz, nawet przyniosłem ze sobą całą walizkę narzędzi. Pokaż mi, co jest w środku. Spokojnie. To jest wszystko, czego potrzebuję. Rzeczywiście. Dobra. Skoro już tu jesteś, możesz mi pomóc? Noga mojego krzesła jest złamana. Oczywiście, tutaj pomoże mi najzwyklejsza taśma klejąca. Nie ma nic bardziej niezawodnego. Jest pan pewien? No dobra.
Oh, man!
Chodź ze mną. Pokażesz mi, co tam jest zepsute. Już prawie jestem u celu.
Cool!
Myślę, że dalej sam sobie poradzę. To jeszcze nie koniec. Mamy problem w tej celi. Nie ma tu absolutnie żadnego oświetlenia. Trzeba wkręcić żarówkę. Myślę, że dasz radę to zrobić. Trzymaj.
Let's go.
Okej, okej. Hej, Alex, nie chcesz czasem posprzątać celi? Trzeba powycierać kurze. Muszę tu zrobić dziurę. Czego użyć do jej wykonania? Myślę, że młotek sprawdzi się idealnie. Nie, to nie to. Potrzebuję wiertła. Teraz na pewno mi się uda. Zaczynam. Co tam się dzieje? Dlaczego jest tak głośno? Spokojnie. Trwa remont. Okej, otwór gotowy. Pozostaje tylko najważniejsza rzecz. Wsunięcie tam zwierzaka. Mam nadzieję, że to przyjaciel, o którym mówił Alex. Co to jest? Co się stało z moim psem? Oj. Alex, co się dzieje? Jak się masz? Co ci się stało? Ciekawe, co on takiego strasznego zobaczył. Co to? Świnia z psimi uszami? O nie, słabo mi! Najwyraźniej świnka też nie jest jego zwierzakiem. Dobra, no to szukam dalej. Co za smród! Czas na umycie butów. Cicho, dziecko śpi. Przyszłyśmy odwiedzić naszego tatusia. Stać, udowodnijcie najpierw, że się znacie. Oto nasze zdjęcie. A, no w takim razie nie mam pytań. Czy mogę spojrzeć na dzidziusia? Nie wolno, on śpi. No dobrze, wejdźcie.
Okay.
Mój kochany przyjaciel. Alex, znowu tu jestem. Nie poznajesz mnie, to ja, Mila. Tym razem na pewno przywiozłam ci twojego kumpla, spójrz. Czy to on? Mój piesek, w końcu cię zobaczyłem. No chodź tu, kochanie. Musisz wiedzieć, jak bardzo za tobą tęskniłem. Mam tu prezent dla dzidziusia. Proszę. Co tu się dzieje? Mila, tego już za wiele. W końcu cię przyłapałam. Teraz będziesz siedziała dokładnie tam, gdzie Alex. Zrozumiano? Proszę, nie, proszę. To nie była moja wina. Chciałam dobrze. Jakie to straszne. Czy ja naprawdę jestem w więzieniu? Błagam, wypuśćcie mnie. Nie ma mowy. Bawcie się dobrze, gołąbeczki. Nie. No pomocy. Ratunku.